Się. A, tak. Mam go. Miejmy nadzieję, że nam od tego nie wybuchniesz. A, o tym nie pomyślałem. Może powinniśmy to jeszcze przedyskutować? Nie, nic ci nie będzie. Gotów? Jak to woli! Teraz, chłopcze! już blisko No to na co czekamy? Ile jeszcze? Zobaczymy. Zamieńmy słowo zanim ruszymy dalej. Słuchaj, gnijąca głowa to ostatnia rzecz potrzebna wam tam na górze. Lepiej zaczekam na was tutaj. To sprawa między tobą i chłopcem. Racja. Ale jeśli ktoś ci znajdzie. Na piękne, mięciutkie cycuszki, Siff. Udało się wam. Wybacz, musieliśmy tu przyjść. O, nie! Nie, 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 nie. Albo co tam trudno. Pilnujcie głowy do naszego powrotu. Dam radę. Nie, jednak nie. Gidin hamura. Götür. Hadi. Jesteśmy na palcach giganta! Przed nami najwyższy szczyt! O tam! Udało się. To prawda. Co robisz. Nie mam już nic do ukrycia. Możemy iść już tak blisko. Chłopcze,

Myślałem, że będę już słyszał głosy. Halo, jest tu ktoś? Co to za miejsce? Musieli tędy przechodzić, gdy opuścili Midgard. Ci, którzy przeżyli, po co byli te twarze? Może to wszyscy giganci, którzy uciekli z Midgardu? Nie było ich zbyt wielu. Odym i Thor zawsze muszą wszystko zepsuć. Kim jest ten strażnik? Nie czuję ich tu, a powinienem. Nikogo tu nie ma. Co się z nimi stało? Czemu mama nas przysłała? Każda odpowiedź rodzi kolejne pytania. Chwilę! Ojcie! Coś się dzieje! Topór. To mama, spójrz, kłóci się z gigantami. Ona znała gigantów? To my, przy pierwszym spotkaniu z wężem świata, ale jak. Nasza walka z Baldurem. Ale to się dopiero stało. Czekaj. Oni wiedzieli o wszystkim, co się wydarzy. Patrz, smog na górze, a tutaj kamieniarz? Te wszystkie malowidła. To jest nasza historia. Nie. To twoja historia. Ale, co to oznacza? Że nie tylko ja w tej rodzinie miałem sekrety? Nie wiedziałeś. Była gigantem. Jestem gigantem. Czemu to ukrywała? Wysłała nas tu, wiedząc, że to znajdziemy. Czemu nie powiedziała nam prawdy? Musiała mieć ważny powód. Baldur nigdy nie chciał odnaleźć mnie. On od początku szukał jej, nie wiedząc, że zamieniła się w proch. Jeśli miała jakiś plan, to jej ufam. Bezgranicznie. Poza tym. Póki co miała rację. Chodź! Jesteśmy już tak blisko. Tak. Bardzo blisko. To mamy. Była tu. Przewidziała każdy krok, który zrobiliśmy. Jakby zawsze z nami była. Strzegła nas. Wiodła do domu. Skończmy to. Ojcze. Nie. Zrobimy to razem, synu. Grzegnaj, Kocham cię, mamo, giganci naprawdę odeszli. Nic tu po nas. Chodź. Czyli skoro mama była gigantem, Jestem po części gigantem i bogiem. I śmiertelnikiem. No tak. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy. To imię na ścianie. Giganci nazywali mnie Loki? Loki. Takie imię chciała ci nadać matka po narodzinach. Tak musiałeś się nazywać źle jej ludu. Ale czemu? To pytanie na kiedy indziej. Wracajmy do domu. nabiera sensu. To dlatego chciała się tu znaleźć. Być wśród swoich. Ale czy wiedziała, że to będzie tak wyglądać? Chciała, żebyśmy to zobaczyli? Chciałabyśmy to rozgłosili? Czy zachowali w sekrecie? Nie. Nie wiem. Co mamy zrobić? Chcę, żebyś sam zdecydował. O. Ojcze, czemu dałeś mi na imię Atreus? Wiem, że nie po żadnym Bogu. Ha! Nie żołnierzu. Spartaninie. Wielkim wojowniku? Każdy Spartanin jest wielkim wojownikiem. Szkolimy się od narodzin. Nasze życie to dyscyplina, służba, walka i śmierć. Jest ponure. I my też tacy byliśmy. Hmm. Ale Atreus ze Sparty różnił się od pozostałych. Uśmiechał się nawet w czarnej godzinie. Był szczęśliwy. Dawał nam nadzieję na to, że choć byliśmy narzędziami wojny, nie straciliśmy człowieczeństwa, dobroci. Kiedy nadszedł jego czas, by w końcu polec w bitwie, jego poświęcenie uratowało niezliczone istnienia i odmieniło losy walki. Zaniosłem go do domu na tarczy i pochowałem zgodnie ze spartańskim obrządkiem. Jego wspomnienie pomagało mi w trudnych chwilach. Wow, opowiedziałeś porządną historię, a Mimir przegapił. Jeśli chcesz, możemy iść do domu, ale może mama wysłała nas również po to, byśmy komuś pomogli. Pomyśl! Co zrobiłby Atreus ze Sparty? A co zrobiłby Loki? Hmm, to dziwne imię. Dobrze, że nazwałeś mnie inaczej. Chłopcy, jak dobrze was widzieć. Chyba mam dość krasnoludów, jak na jeden dzień. Co się stało, Mimirze? Wykonali nieprzyzwoicie dużo pomiarów, po czym zaczęli psioczyć na pogodę. Gdzie mamy cię zabrać? Co byście powiedzieli na gdziekolwiek, byle nie tutaj?